Rok dwa tysiące dwudziesty powoli, albo i szybko przechodzi do historii. Właściwie dzisiaj go kończymy. Jutro zaczynamy nowy rok. I moje pytanie jest ciągle, jak zapamiętamy ten rok? Udało mi się zadać to pytanie wielu osobom w tym roku, w ostatnim okresie czasu. Odpowiedzi były przeróżne, w zależności od tego, czy to byli ludzie wierzący, czy nie. I im dalej od Boga, tym te odpowiedzi były bardziej przykre. Niezliczona liczba osób określiła ten rok jako przegrany. Natomiast ja chciałabym zaświadczyć, że to był e, bardzo dobry rok, błogosławiony rok, przynajmniej dla mojego życia duchowego. I chciałabym, żeby to świadectwo było zachętą na nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W marcu tego roku, kiedy wróciłam z mężem z urlopu, zastaliśmy w kraju ludzi przerażonych. Tu panował duch strachu i przerażenia. I my sami trochę poddaliśmy się temu duchowi. Mój pracodawca w wyniku tego, że wróciłam z zagranicy, e, zaproponował, żebym została w domu przez dwa tygodnie. Z chęcią to przyjęłam, nie ukrywam. E, ale te dwa tygodnie przerodziły się w dwa miesiące. Ja ciągle nie mogłam zrozumieć, dlaczego pracodawca trzyma mnie w oddali od y, pracy mojej, od miejsca, w którym byłam, wydawało mi się potrzebna. Dzisiaj wiem dlaczego i wiem, że za tym stoi Bóg. Wykorzystałam ten czas do wzmocnienia relacji z Panem Bogiem. Przez dwadzieścia lat chodzę z Panem Bogiem w Trójcy, czyli z Jezusem Chrystusem, z Duchem Świętym i z Bogiem Ojcem. Ale nigdy nie weszłam w taką relację, która jest mm, połączona z więzią, tak jak mama ze swoim ukochanym dzieciątkiem. Kiedy zostałam w domu, coraz częściej przebywałam w Bożej obecności. I w tym czasie Bóg zaczął czynić wielkie rzeczy, zaczął mnie prowadzić do nowego miejsca, oczyścił moje uszy duchowe, zaczęłam Go wyraźnie słyszeć, zaczęłam Go rozumieć lepiej. Zaczął do mnie przychodzić w snach, mówić do mnie. Mówił do mnie przez słowo wyraźnie. Pierwsze słowo, jakie dostałam z obietnicą, to był Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy, który stał się obietnicą dla całego Kościoła. Gdzie w wersecie dziesiątym i jedenastym jest zapis, że żadna plaga nie zbliży się nawet do naszego namiotu, do naszego domu. Ja uwierzyłam temu słowu, uchwyciłam się jego i wyznawałam go i do tej pory nic nie wydarzyło się niewłaściwego dla mnie, dla mojej rodziny, dla mojego domu, dla moich najbliższych. Kiedy miałam urodziny, w noc moich urodzin przyszedł ojciec w moim śnie i dał mi prezent. Dał mi prezent, który był zapakowany w białe pudełko. To pudełko było lśniąco białe. Ja wiedziałam, że tam są perfumy i wiedziałam, że chcę pachnieć tymi perfumami. Spojrzałam na to pudełko, a tam było, była nazwa tych perfum, było napisane: nie martw się.
Odrzuciłam wszelkie zmartwienia i zaczęłam więcej i więcej przebywać z Bogiem przez cały ten czas, kiedy byłam w domu. I w tym czasie Bóg objawił mi, czym jest życie sakrum. Pokazał mi, jak pragnie, jakiego pragnie uwielbienia, czym jest uwielbienie, że nie mam tylko śpiewać pieśni, ale mam być posłuszna, mam być Jemu poddana, że mogę Go wielbić tańcem, że mogę wielbić życiem, postawą, a co najważniejsze, On pragnie najbardziej uwielbienia, przebywania z Nim, o czym często zapominamy. Objawił mi przez to swoje ojcowskie, cudowne serce dla mnie. I nie tylko dla mnie, dla mnie, dla ciebie, dla Kościoła i dla ludzi, którzy Go nie znają. Pokazał mi, jak bardzo tęskni, jak bardzo e, pragnie z nami przebywać i jak tęskni za dziećmi, które Go nie znają, które jeszcze nie znają Jego imienia, a te, które słyszą, odwracają się plecami. On ubolewa nad tym i czeka, aż te dzieci wrócą do Jego domu. Pomógł mi też w tym czasie zrozumieć moją tożsamość w Jezusie Chrystusie. Uczynił tak wiele, że ja po prostu jestem w szoku. Odnalazłam swój autorytet w Jezusie Chrystusie. Wiem, jak mogę żyć, chodzić, stać i ogłaszać w autorytecie Syna. Stałam się prawdziwie córką. Odkryłam głęboką miłość Ojca do mnie i zobaczyłam, jak On wiruje w tańcu z radości nad swoimi dziećmi. Również nade mną. To było fantastyczne przeżycie. Rok dwudziesty był dla mnie rokiem, w którym został odnowiony mój duch wewnętrzny. Doświadczyłam nowej, świeżej wolności w Chrystusie. To jest dla mnie coś tak cudownego, niewyobrażalnego. Ojciec dał mi nowe serce, całkowicie nowe serce. Nie jesteśmy w stanie serca zmienić sami. Serce daje On. Tak jak mówi Księga Ezechiela trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć. I zachęcam wszystkich do tego, aby wołali, aby Bóg dał nowe serce, mięsiste. Tak wiele wydarzyło się w tym krótkim czasie, przez te kilka miesięcy, że nie jestem w stanie tutaj opowiedzieć w ciągu tych pięciu, siedmiu minut. Um, mam poczucie, jakbym przeskoczyła pięć leveli, jakbym przeszła pięć klas. Po prostu tak puf, Duch Święty to, to sam uczynił we mnie i przeze mnie. I to jest najcudowniejsze. I wiecie, to wszystko się wydarzyło tylko dlatego, że odnalazłam klucz. Jest klucz, który jest dostępny dla wszystkich. Tym kluczem jest przebywanie w Jego obecności. Przebywanie i radowanie się Jego obecnością. Jest taki werset, który jest wskazówką w Ewangelii Jana piętnaście, cztery, pięć. Przede wszystkim trwajcie we mnie, a ja w was. Podobnie jak pęd nie może przynosić owocu sam z siebie, jeśli nie tkwi w winorośli, tak i wy, jeśli nie będziecie trwali we mnie. Ja jestem winoroślą, wy pędami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi obfity owoc, bo beze mnie nie jesteście w stanie nic uczynić. To jest słowo, jest to klucz, jest to wskazówka, która zachęca nas do tego, żebyśmy wydawali owoce, a owoce ducha są charakterem Boga Ojca. Jeśli nabierzemy tego charakteru, będziemy przepełnieni Jego obecnością, będą się wydarzały wspaniałe rzeczy. I ja wierzę, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bez względu na to, co nas czeka, bez względu na okoliczności, jakie przyjdą, może być dla nas fantastycznym, dobrym, pięknym rokiem, bo my możemy wzrastać bez względu na to, co się dzieje dookoła nas. Jedyny klucz? Przebywać z Panem Bogiem, przebywać z Ojcem, obojętnie czy na Jego kolanach, czy przed Jego tronem, przebywać w Jego obecności. To jest klucz i zachęta na nowy, przychodzący rok dla nas.